I mamy tutaj taki list od świętego Mikołaja.
Uwaga! Moje ciekawskie i niezawodne elfy doniosły mi, że jesteście naprawdę niesamowici. Domyślam się, że jestem wam dobrze znany. Czy domyślacie się, kim jestem? Tak? Tak, to ja, święty Mikołaj.
Brawo!
Zimowy czas to dla mnie nie lada wyzwanie. Razem z elfami sprawdzamy listę, na której znajdują się grzeczne dzieci. Sprawdzamy, o czym marzą i co chcieliby dostać w prezencie.
Mhm.
Pamiętajcie, kochane dzieci, że grzecznym należy być nie tylko w domu, ale również w przedszkolu. Życzę wam, kochane przedszkolaki, abyście nadal były tak cudowne i kochane, jak do tej pory. Życzę wam uśmiechu i radości na co dzień. Abym mógł was odwiedzić w tym wyjątkowym dniu, musicie najpierw wykazać się pewnymi umiejętnościami. Dlatego proszę was o wykonanie następujących zadań.
Pierwsze zadanie, uwaga!
Uwaga, pierwsze zadanie. Każdy przedszkolak powinien być zwinny i sprawny. Dlatego też proszę was, aby każdy podskoczył na jednej nodze aż pięć razy.
Zobaczymy. Brawo, brawo!
Brawo!
Czyli gimnastyka zaliczona, tak?
Ja więcej
No super, Mikołaj na pewno to widzi i obserwuje.
Uwaga, teraz trochę trudniejsze zadanie.
Uwaga! Drugie, drugie zadanie.
Uwaga, każdy przedszkolak powinien potrafić zrobić pajacyki, ale ich musimy zrobić aż siedem razy.
O, to dużo, to dużo!
Proszę. No siedem miało być siedem.
Brawo, brawo!
Brawo!
Mikołaj na pewno jest dumny, na pewno.
Tak, a teraz już wykazaliście się pewną sprytnością. A teraz proszę mi powiedzieć, czy dzieci znają magiczne słowa? Tak! Tak? To ja poproszę najpierw... Proszę, poproszę najpierw jedno dziecko, może Max już jak zaczął mówić, to wstanie, powie głośno trzy magiczne słowa, a później my wszyscy razem jeszcze głośniej powiemy w tej samej kolejności, której powie Max, dobrze? Proszę.
Dziękuję, przepraszam i proszę.
Proszę.
Uwaga!
Dziękuję, przepraszam i proszę. Super! Teraz myślimy razem z drugim moim elfem, że Mikołaj na pewno do was przyjdzie. Wołamy Mikołaja?
Wołamy Mikołaja.
Uwaga!
Chyba za cicho. Chyba za cicho, bo nie usłyszał.
Uwaga, uwaga!
Usłyszał?
Chyba usłyszał Mikołaj.
Zapraszamy, tu jest kolorowe miejsce. Dobrze.